Moim kosmetykiem wszechczasów myślę, że byłby wiadro pudru z B9, ponieważ zużywam takie jedno wiadro w pół roku.
Rozumiem, that's fair.
Trwałość, mat, wszystko musi siedzieć picobello.
Paletka Dior Backstage, ta czwóreczka, chyba 01 kolor.
Myślę, że to mógłby być teraz puder od Benefit matujący, bo ja się bez niego nie wybieram w ogóle z domu, albo od Erborian zielony krem CC Red Correct, bo w zasadzie używając go nie musisz już używać żadnego podkładu, korektora, bo masz pięknie wyrównany koloryt skóry i wyglądasz po prostu bardzo dobrze. Ja mam na przykład teraz na sobie i kocham.
Puder, który stworzyłem przy współpracy z marką Pierre René.
Jest taki krem z Erboriana, to jest CC Red Correct i to jest coś, co odkryłam w tym roku, a po prostu zawładnął moim makijażem i używam go codziennie zamiast podkładu, bo super wyrównuje koloryt, jest bardzo delikatny i no idealny zamiennik podkładu, pudru, wszystkiego. Codziennie, naprawdę.
Myślę, że produkt, który już tutaj dostał wyróżnienie, czyli Multitasker, no bo jest to moja ulubiona podkładobaza, którą rzeczywiście używam praktycznie codziennie i kocham ją, kocham ją.